Doborowy przegląd kadrowo-płacowy numer jeden.
Serwis kadrowego kropka p l. Serwis kadrowego kropka p l.
Zapraszamy do posłuchania o wydanych w ostatnim okresie najciekawszych wyjaśnieniach resortu pracy, interpretacjach P I T i ZUS oraz orzeczeniach sądowych z obszaru kadr i płac. Czy zwrot pracownikowi poniesionych kosztów wykorzystywania prywatnego samochodu do celów służbowych może korzystać z wyłączenia z opodatkowania? Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z drugiego września dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden piętnaście K D I T dwa kropka czterdzieści jedenaście kropka czterysta osiemdziesiąt osiem kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka jeden kropka E S. Ze wskazanej interpretacji wynika, że zwrot poniesionych kosztów tytułem wykorzystywania, na podstawie właściwej umowy, prywatnego samochodu osobowego do celów służbowych związanych z działalnością pracodawcy stanowi po stronie pracowników przychód w rozumieniu ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych podlegający opodatkowaniu. W jakiej wysokości płatnik może ustalać na potrzeby składkowe w przepisach wewnątrzzakładowych ekwiwalent określający wartość pieniężną świadczeń w naturze? Jak ustalać podstawę składek ZUS w przypadku świadczenia polegającego na udostępnieniu pracownikom i zleceniobiorcom zakwaterowania w lokalu mieszkalnym? Interpretacja ZUS Oddział w Gdańsku z trzydziestego lipca dwa tysiące dwudziestego roku numer D I dziesięć zero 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 czterdzieści trzy czterysta dziewięćdziesiąt cztery dwadzieścia dwadzieścia. Ze wskazanej interpretacji wynika, żeby można było mówić o spełnieniu warunku ekwiwalentności pomiędzy kwotą świadczenia gwarantowaną pracownikom, zleceniobiorcom, a rzeczywistą wartością świadczenia powinien zachodzić racjonalny związek. Fakt, że pracodawca może na podstawie paragrafu trzeciego rozporządzenia składkowego sam określić w regulaminach wartość ekwiwalentu, nie oznacza, że może wskazać dowolną kwotę, gdyż przeczy to definicji ekwiwalentności, według której ekwiwalent to rzecz równa innej wartością czy towar, w którym jest wyrażona wartość innego towaru. Gdyby ustawodawcy chodziło wyłącznie o dowolną kwotę, nie posłużyłby się w treści przepisu pojęciem ekwiwalentu. Zwrot kosztów związanych z odwołaniem lub przesunięciem pracownikowi zaplanowanego urlopu a przychód. Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden piętnaście K D I T dwa kropka czterdzieści jedenaście kropka czterysta pięćdziesiąt cztery kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka dwa kropka K C.
Ze wskazanej interpretacji wynika, że pracodawca ma w obowiązku zwrócić pracownikowi koszty poniesione przez niego w bezpośrednim związku z odwołaniem go z urlopu, artykuł sto sześćdziesiąt siedem paragraf drugi Kodeksu pracy. Przyjmuje się, że taki zwrot powinien dotyczyć również przesunięcia zatrudnionemu zaplanowanego już urlopu, na który została udzielona mu zgoda. Co ważne, dokonane w takich okolicznościach zwroty nie stanowią dla pracownika przychodu. Czy pracodawca ma obowiązek uzgadniania z pracownikiem terminu wykorzystania zaległego urlopu wypoczynkowego? Odpowiedź resortu pracy z szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie udzielania zaległego urlopu wypoczynkowego. Ze wskazanej odpowiedzi wynika, że pracodawca nie ma obowiązku uzgadniania z pracownikiem terminu wykorzystania zaległego urlopu wypoczynkowego, lecz musi udzielić mu urlopu w terminie określonym w przepisie artykułu sto sześćdziesiąt osiem Kodeksu pracy. Pracodawca zatem może wysłać pracownika na zaległy urlop, nawet gdy ten nie wyraża na to zgody. Czy zmiany warunków zatrudnienia dokonane na mocy ustawy o COVID dziewiętnaście wpływają na podstawę zasiłków chorobowych i macierzyńskich i jakie w tym zakresie przygotowano zmiany w przepisach? Odpowiedź resortu pracy z drugiego września dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zasiłków chorobowych oraz macierzyńskich po wprowadzeniu tarcz antykryzysowych. Ze wskazanej odpowiedzi wynika, że konsekwencją obniżenia wymiaru czasu pracy na przykład kobietom w ciąży, w przypadku przerwy w pobieraniu świadczenia z ubezpieczenia chorobowego lub zmiany rodzaju świadczenia, jest ustalenie na nowo podstawy wymiaru zasiłku i niższa wysokość wypłacanego zasiłku, uwzględniającego niższe wynagrodzenie. Z tego powodu resort pracy przygotował propozycję zmiany, polegającą na tym, by podstawa wymiaru świadczenia z ubezpieczenia chorobowego nie uwzględniała zmiany wymiaru czasu pracy wynikającej ustawy z dnia drugiego marca dwa tysiące dwudziestego roku o szczególnych rozwiązaniach związanych z zapobieganiem, przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, innych chorób zakaźnych oraz wywołanych nimi sytuacji kryzysowych. Proponuje się, by powyższa zasada obowiązywała od wejścia w życie przepisów wprowadzających możliwość obniżenia wymiaru czasu pracy. Natomiast przeliczenie podstawy wymiaru świadczeń już wypłaconych następowałoby na wniosek świadczeniobiorcy. Kiedy odszkodowanie zasądzone byłemu pracownikowi przez sąd należy oskładkować? Interpretacja ZUS Oddział w Lublinie z dwudziestego ósmego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer W P I dwadzieścia zero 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 czterdzieści trzy i sześćset pięćdziesiąt sześć dwadzieścia dwadzieścia. Ze wskazanej interpretacji wynika, że zasądzone przez sąd odszkodowanie z tytułu zaległego wynagrodzenia za pracę, które ma swoje źródło w istniejącym w przeszłości stosunku pracy, jest przychodem pracowniczym podlegającym ozusowaniu. Kwota takiego odszkodowania nie może podlegać wyłączeniu z podstawy składek ZUS, o którym mowa w paragrafie drugim ustęp pierwszy punkt trzeci rozporządzenia składkowego.
Czy korzyści materialne wynikające bezpośrednio z zapisów umów o pracę wolne są od składek zus? Interpretacja zus Oddział w Lublinie z dziewiętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer W P I dwadzieścia zero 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 czterdzieści trzy i sześćset osiemnaście dwadzieścia dwadzieścia. Ze wskazanej interpretacji wynika, że korzyść materialna wynikająca z umowy o pracę, a polegająca na umożliwieniu pracownikowi skorzystania z artykułów, przedmiotów lub usług jedynie za częściową ich odpłatnością, nie może korzystać ze zwolnienia z ozusowania. Umowy o pracę lub aneksy do umów o pracę nie stanowią wszakże źródła prawa pracy w myśl artykułu dziewiątego Kodeksu pracy, o których mowa w paragrafie drugim ustęp pierwszy punkt dwudziesty szósty rozporządzenia składkowego. Czy podlega opodatkowaniu sfinansowanie pracownikowi mobilnemu wyżywienia, noclegów oraz przejazdów? Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden czternaście K D I P trzy myślnik dwa kropka czterdzieści jedenaście kropka czterysta sześć kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka dwa kropka J M. Ze wskazanej interpretacji wynika, że wynikające z konieczności wykonywania czynności służbowych sfinansowanie przez pracodawcę kosztów noclegów oraz kosztów przejazdu pracownikowi mobilnemu, który nie jest w podróży służbowej, lecz jego praca opiera się na konieczności stałego przemieszczania się na terenie wskazanym w umowie o pracę, nie generuje po stronie tego pracownika przychodu ze stosunku pracy. Natomiast wartość ponoszonych przez pracodawcę niezwiązanych z delegacją służbową wydatków z tytułu wyżywienia pracownika mobilnego stanowi opodatkowany przychód. Kiedy należności za podróże zleceniobiorcy wolne są od podatku? Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden czternaście K D I P trzy myślnik dwa kropka czterdzieści jedenaście kropka czterysta pięćdziesiąt siedem kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka jeden kropka A K. Ze wskazanej interpretacji wynika, że aby osoba nie będąca pracownikiem mogła skorzystać ze zwolnienia, o którym mowa w artykule dwudziestym pierwszym ustęp pierwszy punkt szesnaście litera b w związku z ustępem trzynastym punkt pierwszy ustawy o P I T, konieczne jest odbycie przez nią podróży w związku z realizacją umowy zawartej z podmiotem zatrudniającym oraz ustalenie, że celem tej podróży jest osiągnięcie przychodu oraz uzyskanie przez nią należności za odbytą podróż w kwotach i na warunkach określonych w rozporządzeniu Ministra Pracy i Polityki Społecznej w sprawie należności przysługujących pracownikowi zatrudnionemu w państwowej lub samorządowej jednostce sfery budżetowej z tytułu podróży służbowej oraz niezaliczenie otrzymanych świadczeń do kosztów uzyskania przychodów.
Kiedy można nie naliczać składek ZUS od ekwiwalentu pieniężnego za pranie odzieży roboczej wypłacanego zleceniobiorcom lub pracownikom tymczasowym? Interpretacja ZUS Oddział w Lublinie z piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer W P I dwadzieścia zero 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 czterdzieści trzy czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć dwadzieścia dwadzieścia. Ze wskazanej interpretacji wynika, że aby poniesiony przez pracodawcę koszt związany z przekazaniem zleceniobiorcom lub pracownikom tymczasowym środków pieniężnych z przeznaczeniem na pranie odzieży roboczej korzystał ze zwolnienia z ozusowania, musi spełniać wymogi ekwiwalentu pieniężnego, a więc odzwierciedlać wysokość rzeczywistych kosztów poniesionych przez pracownika w związku z praniem tej odzieży. Paragraf drugi ustęp pierwszy punkt szósty rozporządzenia składkowego. Ustalenie obowiązku podatkowego w Polsce. Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z czternastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden czternaście K D I P trzy myślnik dwa kropka czterdzieści jedenaście kropka trzysta osiemdziesiąt kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka dwa kropka J K trzy. Ze wskazanej interpretacji wynika, że ustalenie miejsca zamieszkania podatnika decyduje o zakresie ciążącego na nim obowiązku podatkowego. Inaczej mówiąc, od miejsca zamieszkania zależy, czy podatnik podlega nieograniczonemu, czy ograniczonamu obowiązkowi podatkowemu w Polsce. Nieograniczonym obowiązkiem podatkowym objęci są podatnicy, którzy w Polsce mają miejsce zamieszkania. Jeśli Polska nie podpisała z danym państwem umowy o unikaniu podwójnego opodatkowania, zastosowanie będą miały wyłącznie polskie przepisy podatkowe. Za osobę mającą miejsce zamieszkania na terytorium Rzeczypospolitej uważa się również osobę fizyczną, która przebywa na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej dłużej niż sto osiemdziesiąt trzy dni w roku podatkowym. Kraj, w którym przeważają powiązania osobiste, powinien być zasadniczo traktowany jako ośrodek interesów życiowych i osobistych. Czy opłacenie za obecnego lub byłego pracownika składek ZUS stanowi przychód podlegający opodatkowaniu? Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden trzynaście K D I P T dwa myślnik czterdzieści jedenaście kropka czterysta trzynaście kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka dwa kropka G G. Ze wspomnianej interpretacji wynika, że fiskus konsekwentnie stoi na stanowisku, że sfinansowanie przez pracodawcę składek na ubezpieczenie społeczne, które zgodnie z odrębnymi przepisami powinny być opłacone ze środków ubezpieczonego, jest okolicznością, która powoduje powstanie u tego podatnika przychodu, od którego należy odprowadzić podatek. Osoba ta uzyskała bowiem wymierną korzyść majątkową. Podatku nie należy odprowadzać wyłącznie w przypadku opłacenia składek ZUS za byłego pracownika, przy czym w takim przypadku również powstaje przychód, który należy wykazać w P I T jedenaście.
Czy opłacenie za obecnego lub byłego zleceniobiorcy składek ZUS stanowi przychód podlegający opodatkowaniu? Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden czternaście K D I P trzy myślnik dwa kropka czterdzieści jedenaście kropka trzysta dziewięćdziesiąt sześć kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka dwa kropka J K trzy. Ze wspomnianej interpretacji wynika, że w ocenie fiskusa zapłacone przez zleceniodawcę z własnych środków zaległe składki ZUS w części, w której powinny być one pokryte z dochodu zleceniobiorcy, stanowią dla niego przysporzenie majątkowe, od którego należy pobrać podatek w przypadku aktualnie zatrudnionych zleceniobiorców, z którego rozliczy się on samodzielnie w przypadku byłych zleceniobiorców. Kiedy sfinansowanie posiłków na rzecz pracowników korzystać może ze zwolnienia z opodatkowania? Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z dwudziestego piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden trzynaście K D I P T dwa myślnik trzy kropka czterdzieści jedenaście kropka czterysta siedemdziesiąt dziewięć kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka jeden kropka R R. Ze wspomnianej interpretacji wynika, że pracodawca nie ma obowiązku naliczania podatku w sytuacji, gdy skorzystanie przez pracowników ze świadczenia w postaci bezpłatnych posiłków choć następuje za ich zgodą, ale świadczenia te nie są spełnione w interesie pracownika, ale w interesie pracodawcy oraz nie przyniosą pracownikowi korzyści w postaci powiększenia aktywów lub uniknięcia wydatków, które musiałby ponieść. Zapewnienie posiłków leży wyłącznie w interesie pracodawcy, a nie samych pracowników, którzy gdyby nie konieczność wywiązania się z obowiązków pracowniczych nie mieliby powodu do korzystania z tej usługi. Czy stanowi przychód świadczenie polegające na zapewnieniu przez pracodawcę oddelegowanym pracownikom noclegu? Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z dwudziestego szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden dwanaście K D I L dwa myślnik jeden kropka czterdzieści jedenaście kropka pięćset pięćdziesiąt osiem kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka jeden kropka D J. Ze wspomnianej interpretacji wynika, że gdy pracodawca, mimo braku ciążącego na nim obowiązku nałożonego przepisami powszechnie obowiązującego prawa pracy, zapewni oddelegowanemu pracownikowi nocleg, to wartość tego świadczenia stanowi dla zatrudnionego przychód z innych nieodpłatnych świadczeń. W takim przypadku mamy bowiem do czynienia ze świadczeniem, którego otrzymanie nie jest wynikiem zaistnienia zdarzenia o charakterze nietypowym lub okazjonalnym, lecz jest związane z wykonywaniem zadań służbowych w miejscu oddelegowania, to jest w nowym miejscu pracy przyjętym i zaakceptowanym przez pracownika w drodze porozumienia stron.
Na jakich zasadach można przekazywać pracownikom informacje P I T jedenaście za pomocą środków komunikacji elektronicznej? Interpretacja dyrektora Krajowej Informacji Skarbowej z trzeciego września dwa tysiące dwudziestego roku numer zero jeden piętnaście K D I T jeden kropka czterdzieści jedenaście kropka czterysta dziewięćdziesiąt siedem kropka dwadzieścia dwadzieścia kropka jeden kropka J G. Ze wspomnianej interpretacji wynika, że za zgodne z przepisami należy uznać przekazywanie pracownikom informacji P I T jedenaście poprzez ich udostępnienie przy użyciu indywidualnego loginu i hasła pracownika w formie elektronicznej jako nieedytowalnego pliku w formacie P D F zgodnie z obowiązującym wzorem informacji określonym w rozporządzeniu ministra finansów, podpisanego za pomocą podpisu elektronicznego weryfikowanego przy pomocy ważnego kwalifikowanego certyfikatu przez osobę wyznaczoną do obliczenia i poboru podatku na zabezpieczonej platformie internetowej Ekstranecie oraz przy jednocześnie przeprowadzonej kampanii informującej pracowników o zmianie sposobu przekazywania informacji P I T jedenaście i wydania odpowiedniego aktu wewnętrznego regulującego nowy sposób jej dostarczania.
Serwis kadrowego kropka p l. Serwis kadrowego kropka p l.